Normalnie, nienormalni.
Bez skryptu.
Bez skryptu.
Bez skryptu. Dzień dobry Państwu w kolejny
Kolejny dzień.
piękny poranek. 10:00 rano, niedziela. Miło.
A no tak, bo tak to wyjdzie, mówię.
No. Za każdym razem jesteś zdziwiony. Jak nagrywamy to już prawie 2 lata.
Pijemy sobie razem kawkę, wy też pewnie sobie pijecie kawkę. Wy też. Tylko, że mi popołudniową.
Czy macie jakichś znajomych, z którymi spotykacie się regularnie o 10 rano w niedzielę? To nie jest typowa godzina dla kolegów. To jest taki rodzinny, wydawałoby się, czas.
No, chyba że after party, ale to młodzież.
Boże,
Może po domówce, a na afterze mogą się obudzić.
no.
I kto sprząta te żygi? <laughs>
Kurczę, no mi to się zdarzały za czasów młodzieńczych takie imprezy, że się wychodziło w sobotę o 16 i w niedzielę się czekało, aż o 9 na rynku otworzą budkę z burgerami, <laughs> i żeby jeszcze zjeść śniadanie <laughs> na koniec. No.
No. No nie, to za grubo, nie? To potem... No bo to kolejnego dnia nie ma, nie? Kolejny dzień. No chyba, że klina.
Kurczę, wiesz, jak masz 20 lat, to tak naprawdę co to jest, no nie?
W sumie wiele można.
To są inne zupełnie możliwości. Mi to teraz jest szkoda do północy gdzieś siedzieć, jak wiem, że mógłbym już dawno się wyspać i jutro rano mieć dużo lepszy dzień.
No nie no, do północy ja tak nie zasypiam raczej przed północą.
No chyba że jest jakieś wspomaganie.
Rozwiń myśl. <laughs> Kawa. <laughs>
Kawa na przykład. No, teraz podobno są modne imprezy kawowe.
Że tylko na kawie.
W takiej...
Dożylnie.
<laughs> Gdzieś mi się...
<laughs> Espresso.
Nie, gdzieś mi mignęło, że to w jakichś tam dużych miastach, tam pewnie Warszawa, jeśli chodzi o Polskę, jakieś, nie wiem, Wrocław, może Kraków, takie ten, że są imprezy kawowe, alternatywy właśnie dla abstynentów, żeby zorganizować imprezę, no bo jak nie masz, wiesz, jak nie pijesz alkoholu, jednak poznawanie nowych ludzi jest w pewien sposób utrudnione, no nie?
Problemem. Ta.
Jeśli przy okazji nie jesteście, nie wiem, jakiś usług nie prowadzisz, cokolwiek, coś co sprawia, że nowi ludzie jakoś do siebie przychodzą, no nie?
Ta, no to jest ciężko. No ciężko jest.
To inaczej.
Patrz, jak wiesz, jak znam, wiesz, ja akurat wiesz, jakoś mało chodzę generalnie, no ale i też nie jestem abstynentem, tak? Nie piję regularnie, jak wychodzą, to się napiję, bo nie mam z tym problemu, ale no znam takich znajomych, którzy jak odstawili alkohol zupełnie, no bo powiedzmy przesadzali, że wiesz, mieli, włączała im się nieśmiertelność, no to <laughs> stracili kolegów, no bo nikt nie dzwoni, a wiedzą, że tak nie pije, no to po cholerę potrzebny jest.
Ale to jest słabe w ogóle, w sensie, wiesz, że
<laughs> No. Bardzo, no.
zdajesz sobie sprawę, że jedyne co cię łączyło z tymi ludźmi, to to jedno wspólne hobby. <laughs> Nie macie innych wspólnych tematów do rozmowy, tak nie?
<laughs> No, na trzeźwo nie pogadasz.
Słabo.
Słabo. Ale nie, no fajne to jest. Ja taką imprezę poszedł chętnie, kawową, no.
No, taką kawową. I najlepsze jest to, że imprezy kawowe się odbywają na przykład w godzinach 16-20.
Wiesz, i to też jest fajne, że jak gdyby Każdy wie, że przychodzi z założeniem, żeby poznać innych ludzi. No bo gdyby nie byli z tym założeniem, to by ich tam nie było.
No. No tak.
No bo nie przychodzą się ochlać, wiesz, stracić kontrolę nad sobą, zrobić coś głupiego, tylko przychodzą typowo poznać ludzi, więc to też chyba jak gdyby na starcie łamie jakąś barierę taką, no bo tak to często ludzie właśnie to przełamują alkoholem tą barierę. A tak wiesz, że no każdy tutaj chce kogoś poznać, więc tak.
No tak, no. Zagadać nie problem, no nie?
Nie, zagadujesz, a co tu robisz, wiesz, czemu akurat, no fajnie.
Oczywiście jak czytałem komentarze pod newsem o tym wydarzeniu, to mnóstwo było typowych tutaj jakby przedstawicieli naszych nacjonalistycznych tradycji, że to nie można się najebać po prostu. Co to za cyrki?
<laughs>
<laughs> No, można się bawić bez alkoholu, ale po co?
Herezję.
<laughs> Co?
<laughs> Na stos.
Tak. Od tego się zaczyna, potem dzieci chcą adoptować. <laughs>
<laughs>
O. Także nie wszyscy są gotowi na tego rodzaju zabawę, ale najbardziej mi się w tym wszystkim podoba nawet nie to, że łączy nas kawa, bo no, nie wiem, no jakby osobiście wiem, że ty masz inne tutaj preferencje kawowe, ale mi to rybka, czy ja piję Tchibo Family, czy piję jakieś tam, wiesz.
Znaczy nie, no mi też tam jakaś wielka to różnica nie jest, no.
No.
Ja generalnie lubię kawę, lubię zapach kawy bardzo, bardziej nawet niż smak.
Najważniejsze, dla mnie najważniejsze, żeby mleko było roślinne, nie? To jest podstawa.
Z cudków <laughs> kaktusa.
O!
<laughs>
O! I to najlepiej takiego jeszcze, wiesz, San Pedro albo Peyotl.
No.
To by była kawa. Natomiast
O, taka impreza kawa też mogłaby się odbyć. To już w innych celach.
takie imprezy się odbywają już od wielu, wielu lat. Nazywa się to rave.
<laughs>
<laughs> I to też jest inne środowisko trochę, no nie?
I też inne środowisko. Też się idą poznać, ale <laughs> inaczej.
Ale właśnie to, że wiesz, że impreza się zaczyna o tej 16, no nie? Jezus, jak ja bym tak chciał. Jak ja bym chciał iść po prostu na imprezę, ona ja mogła być ze wszystkimi możliwymi używkami tak naprawdę, tylko żeby się zaczynało o 16.
Kończyło o 22, 23.
No. Jak chciałem ostatnio iść na imprezę taką techno-house'ową, było, że zaczynamy o 22 w klubie, byłem tam o 22, byłem sam.
No i startuje po północy.
Tak, startujemy po północy, przyjdźcie po północy. Na szczęście miałem blisko do domu, więc wróciłem tam po północy i zaczynali się powoli schodzić ludzie. Później oglądałem relację, to pik imprezy był o 3.
Tak, no to tu już zombie byłbyś.
No dlaczego? W sensie, o co w tym chodzi?
Bo to są wampiry, kurwa, wampiry. Boją się światła. Jak oni funkcjonują na co dzień?
No okej.
No mi się parę zdarzyło zamknąć imprezę, że mnie już wyprosili z klubu.
No.
No ale to były pojedyncze wyskoki i to nie dlatego, że wszedłem tam o drugiej w nocy, tylko no po prostu się dobrze bawiłem i siedziałem do samego rana, nie? No ale to były, mówię, pojedyncze wystrzały, jak miałem tam 20 lat mniej więcej, nie? Czy coś w okolicach.
No to jest inna regeneracja, oczywiście, że jest, ale nawet teraz jakby wiesz, mając tamtą regenerację jakby 18-20-latka i dzisiejszą świadomość dbania o jakąś higienę życia, i tak wolałbym, kurczę, iść się wyspać to po prostu, nie?
No tak. No przede wszystkim chodzi o to, żeby się bawić. I tak, to nie jest tak, że musisz coś zrobić w ciągu tego dnia, żeby iść na imprezę.
No.
To nie jest tak, że ci ludzie ciężko pracują do 20, <laughs> muszą się ogarnąć, żeby na 24 zdobyć.
No właśnie. I tak była sobota, nie?
Tak i tak zwykle nic nie robią, bo tak zwykle jest sobota albo piątek.
Więc bez sensu właśnie, nie wiem czemu tak to...
Mam takiego kolegę na przykład.
Może chodzi, żeby już byli na czczo. <laughs> Kolację to, żeby nie marnować towaru. <laughs> Szybciej wchodzi.
Wow. No.
<laughs> Że już się strawi, żołądek jest pusty. <laughs>
Mam takiego kolegę właśnie, co lata temu się gdzieś spotykaliśmy regularnie no w różnych sytuacjach, ale która akurat była impreza sylwestrowa, no i byliśmy umówieni, że startujemy o 20, wszyscy się zbierają o 20. No to szanowny pan Marcin, pozdrawiam serdecznie, no nie mógł się doczekać, już o 17 otworzył flachę na chacie, no nie? Ale to jakby rozumiem, bo ja też wolałem o tej 17 zacząć się bawić i o 22 iść spać grzecznie. 5 godzin super fanu i w czym problem? Mało ci jeszcze?
No ta.
No co ty chcesz tam robić?
Nie, no zgadza się.
Ja mówię, tak, trzeba taki klub otworzyć.
Tak.
Before go nazwać.
Before. No, w sumie tak, no.
No.
Kto ma dość, to idzie do domu, kto mu mało, idzie dalej w miasto, bo akurat po tych godzinach jeszcze jest kupę rzeczy, jak gdyby w tych klimatach otwartych. Jak ktoś chce imprezować, to można do rana.
Oglądacie właśnie kanał Normalnie Nienormalni. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę oraz subskrypcji.
Komentujcie, piszcie, co wam się podoba, jakich gości chcielibyście zobaczyć, jakie tematy was interesują.
To będzie Kuba, są takie kluby, to się nazywa na przykład pizzeria. <laughs>
<laughs> Są biblioteki, <laughs> księgarnie.
Pod tym względem chciałbym zobaczyć jeszcze właśnie te jakieś takie ciepłe miejscowości, takie turystyczne, takie tropikalne, takie bardziej, bo obstawiam, że tam no nie wiem, jak się ogląda jakieś tam filmy z miejscowości na plażach, to impreza czasami trwa przez cały dzień. Możesz sobie dołączyć w dowolnym momencie, to by mi się podobało.
I to jest spoko.
Ale
No tak, czemu miałbyś się w ciągu dnia nie bawić?
no właśnie, że to najlepszy dzień na to, najlepszy czas.
Chodzi chyba o to, żeby jednak nie było za jasno, żeby dobrze tych ludzi nie widzieć. <laughs>
To może być jeden punkt. Dwa, że taryfiarze lepiej zarabiają w nocy, bo nie masz <laughs> środków komunikacji miejskiej już otwartych.
To jest, no wiesz, część gospodarki nocnej by padła przez to, nie?
Więc to może być jakaś zmowa, wiesz, właścicieli lokali. No, tak. No i trzeba by zmienić w ogóle zasady prohibicji. Bo nie wiem, czy wiesz, ale tutaj my w Częstochowie teraz sobie jesteśmy, tutaj możesz kupić alkohol o dowolnej godzinie.
Ale już są miasta, gdzie nie, gdzie już jest ogr.
W Radomsku chociażby po sąsiedzku mamy prohibicję od północy, no nie? I regularnie weekendy, wszystkie stacje, wiesz, pierwsza stacja za granicami miasta, stacja paliw ma żniwa, no nie?
No to byłby idealny pomysł. Robisz imprezę, która się o 23, kto mu jeszcze brakuje, to jeszcze zdąży, masz godzinę jeszcze, żeby się dochlać. <laughs> Zrobić zakupy. <laughs> Nie no.
Co sądzisz o prohibicji?
No mówię, no światopoglądowo jestem przeciwko.
Zakazom.
Przeciwko zakazom.
No.
No nie wiem, no to jest taki eksperyment na razie. Pytanie, czy to jakoś sprawdza.
Znaczy już raz był przecież, no nie? I się nie sprawdził, tylko w Stanach, no.
No czy to tak, no była, wiesz, taka generalna, no i to w ogóle nie wypaliło.
Mhm.
Może gdyby to była taka właśnie godzinowa, no to może by się to lepiej sprawdziło. Nie wiem też, jak to w Szwecji się sprawdza, bo tam też jest dużo prohibicji, że jednak są jakieś ograniczenia.
Nie wiem, czy też nie w Norwegii chyba, no nie? Bo
No w Norwegii dużo chyba, w Szwecji też jest część.
to ogólnie u nich jest ten problem z alkoholizmem i z...
W Finlandii jest dość dużo też ograniczeń.
No. To podobno tam jakby położenie geograficzne sprzyja temu, żeby się zachlać i odwalić po prostu.
Że no i oni podobno są, że właśnie... Ja słyszałem, że najbardziej popularnym miejscem wakacyjnym chyba Finów jest Estonia, bo tam można pić <laughs> na umór, więc oni po prostu przekraczają granicę i do odcinki.
Jest blisko i elo. No.
Kiedyś mi opowiadał znajomy, że był chyba w Norwegii i pojechał na jakieś takie, no nie kempingowe, ale takie, wiesz, domki, jakieś jeziorko, takie zbiór takich domków, takie, no jakiś taki wakacyjny ośrodek wypoczynku. No i mówi, przyjeżdża tam, mówi, wiesz, mnóstwo par się zjechało, wszyscy tam widać, że coś wnoszą, szkło się, wiesz, słychać w reklamówkach, mówi fajnie, wieczorem, mówi, jakaś impreza będzie, coś się będzie działo. Mówi, nie cholernik nawet z domku nie wyszedł, <laughs> wszyscy się ochlali. <laughs>
Aha.
O, także nie, to chyba właśnie Norwegia była.
To Estonia była też? To Norwegia, no. Byłeś tam kiedyś na północy?
W Oslo tylko byłem. W Oslo byłem, ale to już na Politechnice.
Oslo jest stosunkowo nisko chyba jeszcze jest, nie?
Ta, tutaj na południu. Bardzo mi się podobało. No trafiliśmy, byliśmy też w okresie, kiedy było tam chyba to święto państwowe Norwegii. Wiesz, wtedy chyba też była tam ten taki super event muzyczny, jak się nazywa? Eurowizja. Bo to jakoś wtedy akurat chyba było w Norwegii.
To z Norwegii się dzieje? Aha, bo to ma...
Bo to chyba tam się zmieniają.
Eurowizja jest co roku?
Chyba tak. Ja nigdy nie oglądałem całej. <laughs> No ale właśnie przez to, że była Eurowizja, no to przecież ile z Warszawy lot do Norwegii to rzut beretem.
No.
A my chyba lecieliśmy <laughs> przez Frankfurt czy przez Monachium, no bo nie było w ogóle lotów przez tą Eurowizję zasraną, nie?
No to jest fascynujące w ogóle, że tego rodzaju...
Jeszcze po drodze potrąciliśmy łosia.
I co?
<laughs> Jeszcze po drodze potrąciliśmy łosia.
A, ten łoś po drodze, to opowiadałeś o tym, no.
Tak, to było właśnie wtedy.
Aha.
No. Ale no samo Oslo, no czy oczywiście wiesz, no tam Norwedzy byli mniejszością już wtedy. No to było ładnych parę lat temu, paręnaście lat temu.
Mhm.
Więc teraz pewnie jest tylko gorzej. To chyba jakoś też było świeżo po Breiviku.
To który rok? To chyba jakoś 2.8, 2.9, 2.10, jakoś tak?
Kiedy był? Nie pamiętam już, ale to jakoś dość świeżo było, nie?
No.
Nie wiem, czy to kwestia tego samego roku, czy tam właśnie roku, czy dwóch, ale wydaje mi się, że to było dość blisko Breiviku.
O kurczę. Trzeba by zobaczyć, kiedy była Eurowizja w Oslo.
I kiedy Breivik był?
Dlaczego w ogóle tego rodzaju konkurs budzi jeszcze takie zainteresowanie po tylu latach?
Ja nie wiem. Znaczy to jest chyba tylko...
Tylko nakręcane medialnie, bo gdyby nie telewizja, to by nikt o tym nie wiedział i nikt to nie oglądał.
Ale widzisz, no, chodzi o to, że... No tak, ale środki przekazu właśnie, no nie? No powiedzmy, że 20 lat temu, ja pamiętam, jak byłem tam brzdącem małym, tam nawet 25 lat temu, no leciało w telewizji, oglądaliśmy, no nie?
Jeszcze jakąś...
Gdzieś tam mama mi mówiła, patrz sobie, śpiewają, zobacz, Polska będzie teraz, no super, fajnie. I SMS-y ktoś wysłał. <laughs> Niesamowite, no nie?
Szaleńcy. <laughs>
Ale potem, no telewizja jednak już nie jest dominującym środkiem przekazu.
No jeszcze każdy ma świadomość, że to nie ma nic wspólnego z muzyką tak naprawdę, tylko polityka.
Druga sprawa, no, jest internet teraz.
Tak.
Internet jest dominującym środkiem przekazu, więc wydawałoby się, że jednak to pokolenie takie do 50 roku życia teraz jest no tym bardziej trendsetowym, tak?
Tak.
No ale stary, ktoś to ciągle ogląda. Ludzie w moim wieku mówią, ty patrz, widziałeś występ tej? Kto tam ostatnio był? Steczkowska chyba, tak?
Steczkowska, no.
Widziałeś występ Steczkowskiej? Super występ. To ja mówię, ale ja dlaczego w ogóle...
Dlaczego o tym rozmawiamy?
Dlaczego pytasz w ogóle? No jak śmiesz? <laughs>
<laughs> Ty śmieciu. <laughs>
Już bardzo lubię Justynę Steczkowską, przede wszystkim za jeden utwór Dziewczyna Szamana, który mi się do tej pory mega podoba.
No nie, no Steczkowska bardzo fajną muzykę.
No tak, ale no nie interesuje mnie to, co tam się dzieje na takim czymś.
Taki pop jest bardzo spoko. Tak, Eurowizja akurat...
To tak jakby, no,
Nie, nieważne, nawet jakby tam Tupac grał, <laughs> to bym tego nie słuchał. <laughs> Nie wiem.
nie kumam.
Ja też nie kumam tego fenomenu i o co chodzi.
No tak ta świadomość, że w żaden sposób nie jest to dla mnie ciekawe. A mało tego, to jeden mój, te 5 minut zainteresowania, które dam temu przedstawieniu, tylko nakręca jakby hype, dodaje wyświetlenia, dodaje czas transmisji, utwierdza organizatorów, że tak, zróbmy to jeszcze przez najbliższe 20 lat, będzie super.
Właśnie, ciekawe czym to się spina. Co, no to telewizję płacą chyba za to kasę, żeby to transmitować.
My płacimy pewnie <laughs> standardowo.
Znaczy, no tak, no bo to <laughs> telewizję mają z podatków, nie? Nie no, też nie, już nie pamiętam. Nie wiem, czy jakąkolwiek obejrzałem całą. Tylko może jakieś pojedyncze, ale to jakoś nigdy mnie to też nie interesowało, no bo to taki, jakiś taki, trochę jakbyś teleturniej oglądał. Tutaj wchodzą poprzebierani, coś odgrywają, większość kawałków jest beznadziejna.
No.
Potem jakieś SMS-y w ogóle, no mówię, taki teleturniej trochę.
No totalnie. I jakby to, odkąd pamiętam, to było mówione, że ci głosują na tych, ci na tych i tak dalej.
Tak, no.
Jakieś takie, wiesz, tak.
Bardziej w czasach, kiedy, nie wiem, dzisiaj masz Spotify'a, Inter, YouTube'y, chcę posłuchać dobrej muzyki, no to sobie są dobrej muzyki, a nie co mi podadzą na tacy, kto tam coś wymyślił. O, a widziałeś tych tam z Finlandii, co oni wymyślili? Co mnie to interesuje?
No.
<laughs>
To jest, wiesz, przedstawiciel twój, no nie?
Tak, no. Państwowy taki.
Spotkasz kogoś później na wakacjach w Chorwacji i ktoś ci powie, o, to z Polski.
Olimpiada muzyczna. No, Steczkowskiej.
Nie podobała mi się Steczkowska, także wypierdalać z baru. <laughs> Wszyscy jesteście tacy sami.
No. No i to patrzmy potem takie rozkminki polityczne, a że tutaj to państwo zagłosowało na tamto.
A kto wygrał?
Nie mam pojęcia.
A Izrael bierze udział?
Tak, bierze, oczywiście. W euro to Izrael bierze udział.
Hmm? Ciekawe.
Bo są w Europie.
Hmm?
Są w Europie.
Hmm.
Są wszędzie. Są tam, gdzie chcą być.
Być może bierze udział więcej niż jakby jeden uczestnik tylko. Stańczkowska na przykład.
<laughs>
Także. To o czym to było? O Eurowizji, a wcześniej o czym?
O imprezach.
O imprezach, a musimy nazwać ten odcinek. Okej, o robieniu imprez, dobra, bo ja już muszę sobie kodować. Bo później muszę oglądać drugi raz to wszystko i szukać tytułu.
A może po prostu nadawaj numery, nie nadawaj. Czy tytuły są potrzebne w tych bez skryptu?
Nie, chyba nie.
Pytam się państwa.
Właśnie.
Napiszcie w komentarzu, czy po prostu cyferki, czy to bardziej odstraszają te tematy, czy bardziej zapraszają.
Właśnie, czy te clickbaity, które wymyślamy, coś zmieniają dla was?
Wymyśla Kuba, jak w razie gdyby były chujowe. <laughs>
Czasami zadaję pytanie, ankietę robię przecież, jak się powinien nazywać następny odcinek bez skryptu. Były ze dwa takie. Jeden był o orgazmie wieprza i o karze śmierci, no coś takiego. No, także dosyć wybuchowe połączenia.
Czy może być kara śmierci przez orgazm? Może jakby odpowiednio prądem kopać, to orgazm till death.
O, i to jest ciekawe. To ciekawe połączenie. Ciekawa rozkmina w sumie. No bo gdzieś oglądałem jakiś wywiad kiedyś taki
Ja widziałem chyba jakiś kawałek, czy nie wiem, czy słyszałem, że chyba jakaś kobieta, która ma co parę sekund orgazm, praktycznie bezprzerwalnie, jakieś takie zaburzenia ma, że cały czas, że to, no, to tragedia akurat.
Są takie zaburzenia, no.
No.
Znaczy, że jesteś prawie jak facet.
<laughs>
No. No nie, na pewno to może trochę utrudniać życie, no nie?
Ciężkość ta, codzienne.
No z drugiej strony mi się tylko temu oddała.
<laughs> O, mogłaby to po prostu kręcić na kamerkach.
No tak, no myślę, że to też daje jakieś tam możliwości.
<laughs> Spieniężenia.
No tak, to nie jest tak, że ty jesteś przeklęty, ty masz dar, który jeszcze nie wiesz, jak wykorzystać.
A internet daje ci wiele możliwości.
No, oczywiście.
Nie wolno się zamykać.
Kiedyś to byłby problem. Kiedyś to urodziłabyś się w złych czasach, no nie? No teraz lecisz ty, świat jest twój.
Leć. OnlyFans.
Sky's the limit. Chiny zakazały niebieskiej platformy, podobno.
Czego zakazać? Tak? To antysemityzm.
No jak? <laughs> Kto z właścicielem?
No wiem, ale no.
<laughs>
Chiny zakazały niebieskiej platformy. Ciekawe, jak myślisz, jak to będzie wyglądało tam na przestrzeni najbliższej dekady? W którą stronę?
Znaczy nie, no bo Chiny to wiem, że generalnie tam z pornografią bardzo jest cenzura 100%. Taki znajomy, który tam właśnie chińskiego się uczył. 2 lata w Portugalii, 2 lata w Chinach. Po roku w Chiny wrócił, że on akurat w Makao, no tej takiej wyspie powiedzmy Las Vegas chińskie.
Mhm.
No to mówi, że no śmieszne, bo wiesz, pornografii w internecie nie znajdziesz, bo wszystko jest poblokowane, ale prostytucja na każdym rogu, nie? Wyjdziesz z domu i wszędzie prostytutki.
No bo tego nie poblokujesz. A może być, że jakby wiesz, oni ogólnie próbują jak najmniej dawać pretekstów swoim obywatelom do podniecenia się, <laughs> żeby jakoś zahamować dzietność.
Znaczy nie, no akurat teraz to mają problem z dzietnością, nie? To już czasy, kiedy mieli za dużo, się dawno skończyły. Prawdopodobnie wielu mówi, że i tak mają, że bardzo zawyżają statystyki populacji, że jest ich dużo mniej niż podają.
Tak? Aha.
Że już wiele mówi, że już Indie mają więcej ludzi niż Chiny.
Mhm.
A jeszcze ma chyba ich wyprzedzić Nigeria.
Tak? A to dla mnie niespodzianka.
Nigeria tak, bo no średnia wieku w Nigerii to jest chyba około 20 lat. Albo nawet 18. I cały czas nie hamują.
Nigeria ma pierwsze miejsce pod względem liczby ludności na świecie, co daje jej 250. miejsce, <laughs> jeśli chodzi o potencjał gospodarczy.
<laughs> Największa liczba inżynierów i lekarzy. <laughs>
No.
Ale mnóstwo świetnych bokserów ma geny nigeryjskie.
No tak.
To jednak silni. Takie.
A ten
Ta część Afryki, no tacy właśnie masywni.
taki tucznik bokserski, co ostatnio trochę zawiódł, jak mu tam Bakole, Martin Bakole, to Nigeryjczyk?
Bakole? On nie, on nie jest z Nigerii, on jest z Kamerunu?
Mhm.
Nie jestem pewien. Kongo, Kamerun? No ale też gdzieś tam środek centralny.
Ale jakby sylwetkowo jakby te same chyba, nie? Rejony, można powiedzieć.
Znaczy nie, no bo on właśnie nie ma takiej atletycznej budowy, nie? Nie jest taki docięty.
Aha.
Oni tacy są raczej zwykle, wiesz, budowa Joshuły, nie wiem, czy Lennox Lewis też.
No. A Francis?
No czy on był z Ngannou? On jest też Kamerun chyba, czy Kongo?
No. Aha.
Też któreś z tych chyba na K.
Czyli da się.
Da się, da się.
Da się, ma panie Martin Bakole, da się.
<laughs> Nie, no, na pewno się da.
<laughs> No.
No, zresztą Okoli, no to Okoli też teraz wyglądał na takiego zapuszczonego trochę, nie?
Mhm.
No wniósł na wagę 120 kilo prawie. A przecież, tak, a przecież walczył w Cruiser, tak.
Okoli? On był w Cruiser przecież jeszcze niedawno. No to szybko poszło.
No 100 chyba 18, chyba 262 funty.
No to nie, to szybko poszło.
No i za dużo, nie? Ta dychę mniej by chyba lepiej dla niego było.
Mhm.
Tym bardziej, że ma świetny zasięg, więc
Mhm.
No ale to tak właśnie, no tak myślę, że tam do pracy to brali właśnie z tej Europy Środkowej, czy z Afryki Środkowej ludzi. Tacy silniejsi się wydają niż na przykład tam Somalia, Etiopia, <laughs> Kenia.
Mhm. No nie, Somalia to nie.
<laughs>
Somalia to sporty wodne bardziej.
Tak, żegluga.
<laughs> Jakiś, wiesz, kitesurfing może czasami.
<laughs> Rybołówstwo, <laughs> ściąganie gier z internetu.
Bardziej, bardziej tak.
<laughs>
No. Co? Chyba przechodzimy dalej, no bo powoli nam się tutaj robi bardzo już czarny humor.
Chyba tak, 25 minut. <laughs>
Także
Poczekaj, jeszcze kawał mam.
o, na zakończenie.
<laughs> Wchodzi gej do meczetu.
Kto wchodzi?
Wchodzi gej do meczetu, a tam szwedzki stół.
No.
Bo wiesz, jakie oni mają pozycję, nie?
Okej, dobra. <laughs> I tym optymistycznym, kolorowym akcentem do zobaczenia następnym razem.
<laughs> Do zobaczenia.
Pa!